Witam was kochani, dzisiaj jest poniedziałek. A nie, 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 nie. Taki ruch jest i można było powiedzieć, że to jest poniedziałek, nawet można tak odczuć, ale nie. Dzisiaj jest wtorek, dzień pracy. Ja ogólnie się wyspałem, chociaż poszedłem trochę późno spać, więc przestawiłem sobie budzik na godzinę dziewiątą. Jest godzina dziewiąta trzydzieści. Dobra. I co u mnie słychać? No dobrze, no. Fajnie mi się spało, było cieplutko. <laughs> I no, taki mam właśnie nastrój dzisiaj do pracy. Jaki właśnie słychać. Eee, co ja mogę powiedzieć? Fajne baloniki. Miałem sprawdzić stan konta, miałem kartę wziąć, ale zapomniałem. Łóżko ładnie pościeliłem, ubrałem się też ładnie. Przechodzimy przez taki ala deptak. Ładnie to wygląda, skomponowane z chodnikiem. Nie zwróciłem na to uwagi, znaczy dokładnie nie mówiłem o tym. I co ja mogę powiedzieć, no. Poranek jest chłodny. Ja ubrałem krótkie spodenki. Ludzie się patrzą, no, <laughs> no to jest dla mnie zabawne, jak tak się patrzą. O Jezus, ja mam kurtkę, a on ma kurde spodenki, jak to? Nie jest mu zimno? Ja lubię takie coś po prostu. No, <laughs> no, znowu się patrzyli. A no, ja lubię, jak jest zabawnie, no. Dobra. Teraz tak. Jestem właśnie w drodze do domku. Zrobię sobie śniadanko. Wszystko oczywiście będzie fajnie, cieplutkie jest zrobione. Hmm. Ale mam smaka na moje śniadanko. Dobra. To miłego wtorku.